Jasio bawił się pod stołem, wokół którego siedzieli goście. W pewnym momencie pyta się babci.
Babciu, a co ty masz pod spódniczką?
To jeżyk, Jasiu.
A kiedy zdechł, bo strasznie śmierdzi.
Teściowa przyjeżdża w odwiedziny do zięcia i córki. Drzwi otwiera zięć.
O, mamusia! A mamusia na długo?
Na tak długo, synku, aż wam się znudzę.
To mamusia nawet nie wejdzie?
Mąż pyta się żony.
Kochanie, czemu mi nigdy nie mówisz, kiedy masz orgazm?
Bo cię wtedy nigdy nie ma w domu. W łóżku leży małżeńska para. Żona mówi do męża. Dawniej przed snem delikatnie ściskałeś mnie za rączkę. On postękując ściska ją za rękę. Dawniej przed snem całowałeś mnie w główkę. On jęcząc podnosi się i całuje ją w głowę. Dawniej gryzłeś mnie w szyjkę. On chrząka, wstaje i rozgląda się za kapciami. Ty gdzie? Pyta żona.
Idę po zęby.
Przychodzi pijaczek do sklepu.
Poproszę cztery wina.
Sprzedawczyni pakuje do siatki 4 butelki, facet zabiera i idzie do wyjścia, a ona krzyczy za nim. Panie, a zapłacić to kto? Facet odwraca się, ściąga spodnie, wypina tyłek i mówi.
To wypina tego wina.
Jasio bawił się pod stołem, wokół którego siedzieli goście. W pewnym momencie pyta się babci.
Babciu, a co ty masz pod spódniczką?
To jeżyk, Jasiu.
A kiedy zdechł, bo strasznie śmierdzi.
Teściowa przyjeżdża w odwiedziny do zięcia i córki. Drzwi otwiera zięć.
O, mamusia! A mamusia na długo?
Na tak długo, synku, aż wam się znudzę.
To mamusia nawet nie wejdzie?
Mąż pyta się żony.
Kochanie, czemu mi nigdy nie mówisz, kiedy masz orgazm?
Bo cię wtedy nigdy nie ma w domu.